Dzisiaj jest ostatni z cyklu, drugiego cyklu spotkania miejskie, w ramach akcji Miejskie Spotkania Medyczne. Naszym gościem jest Jerzy Szafranowicz, dyrektor Zespołu Szpitali Miejskich, który opowie o tym, jak pacjenci mogą poradzić sobie z zawiłościami prawnymi, które wynikają z przepisów Narodowego Funduszu Zdrowia. Ponieważ jest zainteresowanie i pacjenci ciągle nas proszą o nowych specjalistów, uznaliśmy, że należy zorganizować trzeci cykl. Teraz czekamy na propozycję chorzowian, kogo chcieliby spotkać w przyszłym roku, bo to już byśmy robili od stycznia.
Jako dyrektor chcę przedstawić problemy naszego szpitala, a również rozwiązać zawiłości kontraktowania z Funduszem Zdrowia, poinstruować pacjentów o swoich prawach, obowiązkach pacjentów, no i w jaki sposób się mogą poruszać bezpiecznie po tych przepisach niejednokrotnie skomplikowanych dla naszych pacjentów.
Frekwencja jest zazwyczaj duża, ale liczbowo uzależniona od tego, jaki jest specjalista, bo nie każdego interesuje kardiologia, są ludzie, którzy przychodzą tylko na, do, jak, jak, kiedy występuje ortopeda. Natomiast zawsze jest na tyle duże zainteresowanie, że myślimy, że warto kontynuować tą akcję.
Jestem zaskoczony pozytywnie, bardzo dużo osób przychodzi na te spotkania, są zainteresowani, są dużo pytań. Szczególnie cieszyły się spotkania z lekarzami specjalistami, to byli ordynatorzy naszych oddziałów, doktor Konik, pan doktor Dudziak, pani doktor Wadas, to wszystko było, byli lekarze z dużym autorytetem medycznym. No i byłem zaskoczony i fachowym podejściem naszych słuchaczy. I pytania były konstruktywne, rozwiązały wiele problemów, wyjaśniły. Także cieszę się bardzo i mam nadzieję, że będziemy te spotkania kontynuować w przyszłym roku.
Projekt się sprawdził, dlatego że widzimy, że ludzie szukają informacji, przekazują sobie dalej, dostają zawsze jakieś, jakieś też informacje na piśmie, one, one, potem, one są, one są potem przekazywane innym, więc ta myśl, którą przekazujemy w ramach tej akcji, wędruje później do innych.
Pacjenci nas odbierają troszeczkę z punktu widzenia tego typowego pacjenta przychodzącego do przychodni, nie zna naszych problemów, nie zna naszych problemów dnia codziennego, również i finansowych. Wysłuchujemy ich stron. Jeżeli są jakieś problemy, które możemy rozwiązywać, spisujemy wszystko i staramy się wdrożyć to i poprawić jakość naszych usług medycznych w szpitalu. Robić. Tylko dlatego, że fundusz nie docenia struktur na przykład oddziału geriatrycznego.